Przepraszam bardzo, a ja chyba jasno powiedziałam, że być na, ma być najpierw posprzątane, a potem zabawy na tarasie. Zapraszam serdecznie, zapraszam. Miała być mata wysprzątana? Ha, z- zapraszam tutaj pana. Mata jest brudna, tak, tu mam chusteczki, proszę bardzo. Kto posprząta tą matę? Co chcesz? Ja wiem, że ty chcesz taras, ale ty masz teraz sprzątać matę. Najpierw musisz posprzątać, a potem możesz iść się bawić. Proszę pokazać wszystkim, jak ładnie czyścisz matę. No, łapką proszę pokazać.
Nie.
Jak nie? Halo, przepraszam, ziemia. Proszę sprzątać matę. Proszę.
Nati.
Nie, nie, Nati. Salto ma sprzątać. Proszę, tutaj. Łapeczka i sprzątamy. Proszę. Halo, proszę. Nie sprząta, tak? Proszę bardzo. Łapeczka i lecisz. Nie patrz tak na mnie, umiesz to robić, proszę.
Jedzonko.
Aha, za jedzonko. Nie! To nie jest płatna praca, to jest twój obowiązek. To nie jest zadanie za jedzonko, to jest akurat podstawa podstaw. Proszę, tu masz ścierę i lecisz. No zobacz. Łapeczka. No łapeczką, no. No pięknie, tak, super, jeszcze raz, no. No sprzątamy, tak? Sprzątamy, tak.
Święty spokój.
<laughs> Nie ma świętego spokoju. Halo!